Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcineczku wymienimy sobie olejek w moim złompelku, bo już dawno nie był wymieniany, aż no wręcz wstyd się przyznać, bo troszkę go przeciągłem. No ale cóż, wlejemy sobie też do niego taką pukaneczkę. Nie wiem, taką dorwałem za 14 zeta, bo żal było 4 dyszki na pukaneczkę. Ale jak jakaś firma by chciała współpracę, to wiecie, ja chętnie przyjmę jakiegoś cerateczka czy coś. Także możemy, Opel mógłby przyjąć coś lepszego do siebie. Dobra, palimy. Opel strzelił ostatnio dłuższą trasę sobie. No nie zwracajcie uwagi, bo czek się świeci. Jak świeci, to znaczy, że się działa. Znaczy jak świeci, to znaczy, że działa. Dobra, wyjechaliśmy. Dobra, wysiadam. Nie wiem, jak lać tą... Jak lać po prostu tą pukankę, czy to musi... Aha, uruchomić i pozwolić na jego proces przez... Dodać do oleju silnikowego. Uruchomić silnik. A, dobra, czyli trzeba wlać na wyłączonym. No to co, chwilę sobie pochodzi, niech się zagrzeje. No i wracam do was. No, otworzymy sobie machę po prostu już. Chodźcie, cyk, maska. Idziemy otwierać. Otwieramy. Opa! Główka. Dobra, cyk, cyk. No, będziemy lać. Sekundę, dobra. Rozgrzeję się chwilę i wracam do was. Dobra, wskazóweczka już nam troszkę wskazóweczka wstała. To czekajcie, jeszcze sobie wymienię ten. Wyjmę kluczyk, bo trochę się styk na stacyjce poluzował i po prostu radio działa. Wcześniej w ogóle nie działało, no ale co z tego, jak transmitter nie działa. No dobra. Cyk, puch. No, może się nie zrypie. Dobra, wlewamy tylko dziada. O, dymi się. Dobra, jak to otworzyć? Tak. Oczywiście pisze, że niebezpieczne, że życie stracić można czy coś. Lejąc to, no ale... O, co to za kurde? Jak to otworzyć? Cisnąć to i to. I otworzyć, ale jak to? A, dobra. A czekajcie, bo to trzeba wymieszać. To wciśniemy. Wciśniemy, co to pisze? Po co ta instrukcja? Uruchomić silnik na wolnych olej, opakowanie, silne zabrudzenia, wszystko, niebezpieczeństwo zapłonu. Super, najwyżej Opel wybuchnie. Ale mam gaśnicę, nie podbitą, ale mam. Dobra, o, jest oczywiście Digi Dong. Digi Dong jest. Widzicie? O, jest Digi Dong. Tu o. Odrywamy Digi Donga, żeby do oczu nie poszło. Dobra. Jest gites. Lejemy.
Nie wiem, czy to tyle na ten silnik. Lej pan wszystko. Zapłaciłem, to niech ma. Teraz. Tu widzimy, jest ostrzeżenie, że grzeje serduszko, bo tyle kuni dochodzi, jak się wypuka silniczek. No daj, daj. Palimy i wybucha. Dobra, koniec tych. Kurde. Koniec tego tłuczenia. No dobra, tak. No i teraz 15 minutek, dobra. No chyba wszystko tam się wlało, co się miało wlać. Dobra, cyk, puch. Zamykamy. To zbierzemy. I co, palimy chyba, nie? Bierzemy, żeby to skoczy. Odpalone. Kontrolka oleju się nie świeci, więc jest chyba gites. To co? Czekamy ile? 16:06, czekamy 15 minutek i będziemy zmieniać. Ja se w międzyczasie przygotuję to wszystko. Idziemy szukać jakiegoś baniaczka. A tu mam olej. Kupiony jest olejek taki. Ja leję GMK. To od każdego zależy, co olejek to. My lejemy to w sumie zawsze. Opel to Opel. On i tak przypali wszystko. No. Więc to już i tak podrożał strasznie, no ale to mniejsza. Wejdzie, chodzi na nim w miarę. Zastanawiałem się, czy nie zmienić, no ale zostałem przy starym już. Wlejemy i będzie śmigał kolejne 10 tysięcy. Kupiłem sobie jeszcze nową śrubeczkę, bo tamten korek się trochę pocił. Mam pokazać. O! Tam się trochę poci, nie wiem, czy będzie widać. No już parę lat przeżył, więc przyda się mu wymiana. Jakieś grosze za to dałem. Mam nadzieję, że to będzie to. No, idziemy szukać czegoś, do czego mogę to zlać, bo okazało się, że było, a nie ma. Dobra, kluczyk mamy, a pojemniczek mamy ze starej banieczki. Zaraz będziemy mogli spuszczać. Się grillek trzyma, grillek jest prezencja, jest ładnie czyściutko. Coś się trzyma, przetrwało autostradę i jest dobrze. A w międzyczasie to se powkurzam sąsiadów.
Dobra, 15 minut tak minęło. Gasimy. O, trochę się zagrzał. Gasimy Mariuszka. Zarzucę sobie biegły, żeby mi na gąbę nie zjechał. No i co? Przenosimy się chyba tam. O, jak kopię prądem. Nie kop pana swego. Tu już wam pokazywałem, że mam trochę przygotowane. Jeszcze sobie tylko nasadkę sprawdzę i już. Dobra, jakoś was tam włożę i jakoś to będziecie widzieć, może cudem. Dobra, może tu. Jakoś z tej strony. Czy będziecie widzieć? Dobra. Żeby nie gubiło fokusa, może trochę jaśniej dam. No i pan Paweł trochę będzie przyświetlony, ale będzie git. Dobra, idę poszukać jeszcze nasadzki innej i będę zaraz. Dobra, koreczek odkręciłem. Jeszcze muszę to wsunąć jakoś. Haha, jakoś to wsunąć idealnie, tak. I jakoś tam to odkręcić jeszcze. To jest, no, może być kurde trochę ciężko. Także, kurna no. Jak ja to zrobię? No cóż. Jakoś kurczę trzeba to zrobić. Może jednak tą końcówkę weźmiemy. A jeszcze po szmatę sobie czekaj. A nie mam, dobra. Dobra, wziąłem sobie szmatę. Dobra, nie chcemy dokręcać, chcemy odkręcać. Dobra. Obetrę sobie to trochę syfu. Dobra. Teraz tak. Jakoś tak wsadzić to, żebym to przeżył, albo to by było co najwyżej tam. Sprawdzę, czy nie mam dziewiętnastki takiej normalnej, płaskiej. Byłoby łatwiej. W sumie ciul, śrubkę to i tak mam nową, więc to nie będzie problem. Tylko nie pamiętam, jak ja żem to ostatnio zmieniał. Ja nie będę najeżdżał też na nic. No to musi być na równo. Koreczek oczywiście odkręcony. Rękawiczkę. Dobra, na brzuszek, cyk, fuch. Zatrudnię wam chyba nie, dobra. Ej, majster, majster, ty to jak wymyślisz. Dobra, wpuść mnie tam, kurde, z tym kluczem.
No i tam tego tak nie zrobię i tak. Będę musiał podciąć ten. Baniak będę musiał podciąć chyba. Żeby to tak zrobił. Czemu on jest tak nisko? Może by go podniósł do góry? Trochę. Tutaj śruba odkręcę, to ja tego tak nie spuszczę. Co się trzymie. Widzicie, bo tu już śruba nie wchodzi. I co dopiero jak będzie ten. Jak będzie. No, sprawdźmy. Będzie kurde Armagedon, jak zawsze. Jak zawsze pod górkę leci. No i patrz, dlatego nie sobie musiał być płaski. Widzisz tak tu, o. No i co, ja tego tak nie odkręcę. Będzie to wyżej. No czekajcie, jeszcze raz sprawdzę po klucz. Skoczę sobie po klucz, zobaczyć jeszcze raz i jestem. Dobra, nie jest źle. Mam płaską dziewiętnastkę. Dobra. I tak nie będę tego łamał. Dobra. Tylko żeby się kurna zmieściło. A wiem, bo ja wtedy... Dobra, idzie. Idzie pięknie, widzicie, olejek ściekający. Tu już poszło srać. Leci jak nic. Tylko mi powiedz, ile mi tego kurde zleci. Ja tam nic nie widzę. Dobra. Jeszcze chyba, o kurde. Ale duje, ty, to się powinno przestawać lać. Aha. Jest ciepło. No dobra, widzowie. Tu już wykręcone, tylko problem jest taki, bo ja mam śrubkę taką. Była taka krótka, o tu będzie fokus chyba. Taką krótką. A to dostałem taką długą. Dłuższą, no i będzie problem. Gwint wygląda i na ten sam, no spróbujemy to wkręcić. Zobaczymy, jak to będzie. Ach, kurwa, moja ręka. No, sprawdźmy to. Gdzie tu kurde olej, no mi spadło wszystko. Olej mi się tu kapcy już.
No i coś kurna nie idzie. Pytanie nie idzie, czemu? To jest dobre pytanie. No nie wiem, zaraz to sprawdzimy. Potrzebuję to trochę ogarnąć. Ten już kurde pościerać. Już pościeram. Tego. A to powoli nie wiem. Niedaleko naprawdę. Dobra. Karton sobie odwrócimy może. Po karton po prostu położymy karton na karton. Dobra, żeby to upierdolić zobaczyć, jak to kurde wygląda. Aha. Tak, tylko dodaj tej szmaty. Sprawdźmy, jak to. Czemu ty nie chcesz tam iść? Wchodzić. Nie no. Kręcę i ona staje, nie? Nie chcę coś gwintu spieprzyć. A pokaż, jak to stara. Starej kurna już żebym wpakował tu, nie? Pokaż, stara jest tu. Stara jest taka króciutka. Ale co? Stara jak? O. O, teraz to też coś się kurna spieprzyło. Ten kurna co? To widzisz? Ciul wie, wkręcę to nową. Spieprz. Zobaczymy, czy będzie szła, czy nie. To wchodzi na gwint ładnie. No nie wiem, taka długa. No. Sprawdzimy zaraz. Czy to pójdzie, czy to kurna będzie. Rękawiczki mi się znowu ściągnąć, ale... Pieprzyć. Czekajcie. Ja tak muszę kurwa jakoś. Wezmę sobie inny karton po prostu. Się tak wciągnie.
Zaraz jestem, kurde. Dobra, widzowie. Update. Przykręciłem starą. Zmieniłem tylko podkładkę pod nią. Nie wiem, jakaś dziwna była, po prostu krótsza. Tą oddam. Znaczy wymyję, no jak nic się nie stało, to oddam, nie? No po co miałem płacić? No i uszczelka tak wygląda, nie? Nawet zmienię olej i pojadę. I tam jeszcze dokręcę, no a teraz bierzemy się za wymianę filtra. Kurde, przy okazji by zmienił te mini butele, ale nie mam siły dzisiaj na to. A i tak bym chciał z nimi coś jeszcze zrobić. Żebym okleił chętnie. Może by przerzucił te felgi? Nie no, poczekamy. Wczoraj w nocy było, na minusie było wczoraj, nie? Ja tak bym powiedział, średniawo trochę. Ale też nie jeżdżę tak. Było, no zobaczymy. Może w następny weekend po prostu się wymieni felgi. Coś się nagra. Jak to kurna. Robimy. Czy robię? <laughs> Dobra. Trochę podniosę. Weź to kurde odkryć, ja będę. Tak przysrany jest. Kurde, przerypane, że lepiej zesryć. Dobra. Jeszcze raz jedna. Da się zrobić to na skręconym kole, ale tutaj sobie się to odkręcę po prostu. No. Może sobie śrubki wróci, jak kręcimy od razu. Dobra. Wszystko poluzowane. Jeszcze jedna. Bardziej. Trochę. Jedziemy do góry z tym towarzystwem. A trzeba byłoby podłożyć coś pod koło, ale się tam z tym. Może nie spieprzy. Przydałby się jakoś mi. Może się kiedyś to robi, kurna, nie na łapkę. Może jedziesz, jedziesz. Teraz rzucimy jakąś kosteczkę pod tył, żeby nie spieprzył. Coś już. Dobra, wystarczająco ile jesteśmy. Teraz. Fuch, fuch, fuch. O, amort się płaci? Ale takie nogi. Dobra. O, widzę, że będzie zastane albo nic. Jeszcze coś. Tragedii. O, ale urwał. O, dobrze to już. No. Kurde, z tym zegarkiem tutaj jest prosto sprawa. Dobra. Do filterka się dobra, tutaj wezmę śrubkę. Może śruba jest taka. Jest tej śrubki, kurde to.
W sumie no, to by zdjął w sumie. Ile tam za śrubka jest? Dziesiątka. Tak zejdzie? No bo to rypanie było trochę. No może być, dam radę tak to zrobić po prostu. Dobra. Filterek. Z filterek, dobra, skręcę to i lecimy. Dobra, spróbujemy to odkręcić. Będzie tak, 8 na 8. 8, 8. No nie pamiętam, czy ta śruba miała gwint, czy ona też już wchodziła tam po prostu tak. Tego, a nie, no tak, ładnie, ładnie. Dobra. No to trzeba było to wszystko odkręcać. To była śrubka? No. A, bo to jest do rozgląda. No kurde, gdzieś mi dało. Koło w sumie trochę też. O, wezmę tego miecza. Tego miecza, dobra, idę po klucz do filtra, to sobie możemy wkręcić. Coś po kluczyk do filtra, mam nadzieję, że to ten. A, no to. Dobra, śrubka. No, bo on to się zaraz obleje cały. To było od tego? Tak. Czekajcie, bo to jest tak. Czyli tak dokręcamy, tak dokręcamy. To trzeba dokręcić ładnie. Może kurde, zdejmę ten zegarek, żeby ciągnął. Czekajcie, dokręcić trzeba. Będzie ślizgał? Czy się odkręci? Coś się odkręci. Dobra, idzie. Trochę poszedł. Poszedł filterek. Sam go przekręci. Kurde. Cholera, to poszedł. Coś tam wymyśliłem, śruba, to gdzie to jest? Okej. Tutaj zobaczymy się. Dobra, ręka pójdzie. Dobra. Jest tak, jakaś rękawiczka. Cyk, rękawiczka. Dobra. Jest syfon. O, jest syfon. Jeszcze już by chciał. Już by chciał. Kurde.
By chciał. Kurna i po betonie. Jedną biurę całego czarno. Nowego filterka idziemy. Właśnie. Oczywiście nowy filterek. No tak, raz pierniczy. Cały kurde, oj, tam przypadek. Bieremy i tak. Napełniamy trochę. Bieremy. Troszkę filterek zalewamy. Troszkę filterek trzeba tam nasączyć. Uszczelkę wysmarować olejem. Uszczelkę smarujemy. To wszystko smarujemy olejem. Dobra. No i tak posmarujemy sobie to. Możemy go tu wkręcać, uważać, żeby za bardzo nie nawrzucać syfku. Powiedz kurde, że filtr jest dobry, bo... A, wszystko się ślizga. Dobra. O, jeszcze trochę przetrzeć. Dobra, to oczywiście zakręcamy. Koreczek. Wlewać filterek. Ten filterek trzeba przykręcić. Jakoś trzeba go przykręcić, tylko się trochę olej. Cyk, cyk, cyk. Wow. Dobra. Cyk, cyk. O. Będziemy lać oliwę. Dobra, czekajcie. Dobra, wlejemy oliwę. To będzie kurde na tyle. Znaczy ja to powinienem robić na podnośniku. Może nie. Mówi się trudno.
To byłoby dziurkę zrobić. A już lejemy, niech się degustuje. Roku drogie, to lejmy powoli. Niech się degustuje. Piątka z tego co czaiłem, piątka wchodzi tu na miękko. 5,5 nawet. Prawie no. Wejdzie piąteczka. No jeszcze dolewkę mam trochę, a jak coś to się dokupi. A jak będzie za dużo, to przepoli. Musi mieć olej. Taka maszyna. Niech tam nie ścieka sobie wszystko. Dobra. Piękna sprawa. Jakoś tak bez żwiru. Przetrzeć koreczek, bo się trochę wylało. Naoliwić, to ze starego oleju wytrzeć. No i co, moi drodzy, a nie w tą stronę. Dobra. Wymiana oleju zakończona już. Sukcesem. Teraz poogarniać syf. Trochę tu kurno majster zrobił pobojowisko. No ale cóż, jak nie ma warunków, to jak robić. Jeszcze sobie przyniosłem letnią felkę. Zobaczymy, jak będzie fitować. No i składam ten burdel. Cyk fuch bonusik, moi drodzy. <laughs> Felusia letnia przymierzona, czy nigdy nie obciera. Jest trochę lepiej od tych zimóweczek. Tam z tyłu będziemy musieli trochę nad kole no, podciągnąć. Ale tak to gites. Dobra, odkręcam przestawkę na zimówkę. Sprzątam syf. No a z wami co? Do zobaczenia. Trzymajcie się. Do następnego. Można strzelić lajeczka, subika. Trzymajcie się. Cześć.